Wyskoczył nam gościu na środku drogi. Zaczął machać coś, żeby... Jesteśmy już na samym wejściu. No i tu się zaczyna troszeczkę cywilizacji. Starożytne yy, miasto Myra. Kochanie, my mamy y, rząd trzynasty, miejsce jedenaście B. Indywidualny miał ktoś bogatszy, a, a zbiorowy ten mniej bogatszy. No troszkę tynk odpadł. Że w związku z tym, że jesteś u świętego Mikołaja, to na wejściu każdy za te siedemnaście euro dostaje paczkę. To są listy do świętego Mikołaja. No nie czaisz? Frajerzy do Laponii wpis wysyłają. O, słuchajcie, mamy kolejny dzień. Zobaczcie, wczoraj się zastanawiałem, bo tu mamy parking pod hotelem i chciałem stanąć, żeby nikomu yy, nie zabrać miejsca. I tak rozważałem sprawę i patrzcie, od wczoraj się nikt tutaj totalnie nie pojawił. Jesteśmy, jesteśmy jeszcze w Finike. Podjedziemy tylko na chwilkę, podje-, pokażemy wam jeszcze promenadę. Yy, przejdziemy się tam na spacerek. To druga winda. Przejdziemy się tam na spacerek. trzynaście czternaście patrz. I pokażemy. I dopiero stąd będziemy się kierować na następną destynację. Tutaj, tutaj jeszcze wczoraj nie pokazaliśmy takiej promenady. Ona od hotelu, jak ja dzisiaj biegłem, to się ciągnie jakieś dwa i pół kilometra. I jak tam ten jogurt?
Dobry.
Kefir?
Dobry. A, a, gdzie, a gdzie kupowaliśmy niedobre?
Dasz mi tą dzióbkę, to...
W Hiszpanii? Dobry.
Dobry, dobry. Nie, no w Grecji. W Grecji był niefajny.
Mhm.
Ale słuchajcie, najwa-, najlepsze jest to, że tu sezon kamperowy to trwa w pełni. Zobaczcie, tu się za-, tu się zaczyna i ciągnie się. Aha, i tam wcześniej to był taki parking i mi się wydawało, że to właśnie był taki typowy, yy, kemping. Taki, taki jak to, tylko zamknięty. Nie? A tutaj wszyscy sobie stają po prostu na dziko. No. I rano jak biegłem, to wszyscy tak wyszli z tego, z tych kamperów i wszyscy się kąpali. No widzisz, ja też się wykąpałem, poszedłem do wody, umyłem się. Jest fajnie, bo jest właśnie woda, można się wykąpać. E, tutaj zobacz, ile kamperków. O, czekaj, myślałem, że to ta jaszczurka, nie. No i tak to tu wygląda. Tu są takie, nie wiem, restauracje, kafejki, Też, no jakoś tam, nie wiem, wystrzałowo to tutaj nie jest, nie?
Nie, nie.
No.
Prawda.
Ale, ale mówię, ciągnie się tutaj, ludzie tutaj przychodzą się kąpać, ale mówię, najważniejsze są tutaj właśnie te kamperki. A ty, a ta wodę zbiera w butelkach? Butelki zbiera po wodzie?
No jakoś musi myć te naczynia.
No. No.
To
Nowy, jedziemy do Demre, a później jeszcze tam mamy hotel przy takiej miejscowości Kaş, którą też wam pokażemy. Troszeczkę nam taki off-road się tutaj trafił. Ale już mamy ze cztery kilometry do celu, więc zaraz dojedziemy. No. Słuchajcie, dojechaliśmy na miejsce i zamówi, że bo takimi kurde dziurami jechaliśmy, że tu pewnie nie, nie przyjeżdżają.
prawie żółwia żeśmy rozjechali.
Tak, prawie żółwia żeśmy rozjechali. No i się okazuje, że przyjeżdżają, zobacz, na autobusy są. Ale dosłownie ze sto metrów w prawą stronę wyskoczył nam gościu na środku drogi. Zaczął machać coś, żeby w prawo je-, w lewo jechać, nie?
Nie, on chciał, żebyś tam zaparkował.
To oczywiście, że tak. Ja mam go w nosie. Ja sobie zaparkuję tam, gdzie ja chcę. Yeah. Mixes. Okay.
My, my friend, fifty Turkish lira, hundred Turkish lira. You want this?
Tu, y, chcesz mały czy duży?
Już.
Two of uh, the big one.
Maybe.
Y, tu na samym wejściu pan się rzucił, pan się rzucił na nas i stwierdziliśmy, że się napijemy chętnie takiego soku z granatu pomieszanego z, z pomarańczami. Ja już nawet dawno miałem ochotę na coś takiego.
Ah.
Sprzedają jak wszędzie jakieś pierdoły. Może jakiś, kochanie, magnesik będzie.
O!
Madam. Kochanie, możemy sobie kupić takiego e, magnesa z Demre. No, tak?
Bardzo dobre, ale słodziutkie jak...
Ale to jest same owoce. Mm.
Maybe three, three, three hundred fifty euro.
How much it one hundred fifty per person?
No, two person.
For, for two. Czyli siedemdziesiąt pięć euro od osoby. Dziękuję bardzo, dziękuję. Soczek bardzo dobry. Dostałem, zaproponował taki zmieszany, czyli granat z soczkiem pomarańczowym. Tu jesteśmy już na samym wejściu. No i tu się zaczyna troszeczkę cywilizacji. Bo powiem wam szczerze, że jak jechaliśmy, to przez straszne zadupie, nie? Że jechaliśmy przez straszne zadupie, trochę cywilizacji się tutaj pokazało. Słuchaj, proponował już taką wycieczkę łodzią, gdzieś tam na Krakowa. Bardzo fajnie tam wygląda, nawet żółwie tam niby pływają. Zgadnij za ile.
Kurde, to jest dwa miliony. No słuchaj, no sto pięćdziesiąt euro za dwie osoby, no to sporo. No ale tutaj takie w pełni komercyjne miejsce. Zapowiada się na razie chyba fajnie, co? Yy, trzeba zobaczyć jakiś fajny magnesik. Ach. Słuchajcie, to jest to wszystko właśnie Mira Demire. O, takie fajne yy, domki. Jest też jakiś kościół świętego Mikołaja. O, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. No cóż, no to idziemy do środka, nie? Ciekawe, ile bilecik kosztuje. Bilet sześćdziesiąt lira. Słuchajcie, w opisach znalazłem, że wstęp kosztuje trzynaście euro. Może to jest w jakimś innym sezonie, bo my za tutaj za wejście zapłaciliśmy sześćdziesiąt lira, to jest raptem siedem złotych, także. No bo mówię, gdzieś tam zaczytałem, przeczytałem, że trzynaście euro wejście, a tu zapłaciłem siedem złotych. siedem złotych. siedem dwadzieścia wyszło. To, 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 to. Musi zepsuć każdą fajną sytuację.
Każda, każda sytuacja.
Na samym wejściu wita już nas muazin. Słuchajcie, generalnie to jest, z tego co przeczytałem, to jest starożytne miasto Myra. Tak? Przed nami amfiteatr. Jakoś wielkościowo nie robi jakiegoś mega wielkiego wrażenia, ale podobno mieściło się tutaj aż jedenaście tysięcy ludzi. Nawet sobie nie wyobrażam, w jaki sposób. Nie? Patrz tam jak w skale, patrz jeszcze powykuwane. Tam wysoko.
Wiem, bo widziałam.
Ja pierdzielę. No. I tam zaraz przyjdziemy. Powiem wam, że yy, miejsce tu na samym wejściu robi niesamowite wrażenie, naprawdę. Kochanie, my mamy yy, rząd trzynasty, miejsce jedenaście B.
jedenaście B i jedenaście A.
Tak. Tak, dokładnie. No przecież nie siedziemy na jednym. No. Powiedziałem ci twoje, kochanie. No. Niesamowite. Tam trzeba jeszcze wejść na górę. No, pójdziemy tymi schodami. Kurde, jak to musiało wyglądać w czasach świetności niesamowicie.
Słuchajcie, tutaj jakby yy, podobno samo miasto, to tutaj jest od yy, piątego wieku naszej ery. Ale niesamowite wejście. Jest bardzo, jest bardzo duża tej pozostałość tej budowli. Robi niesamowite wrażenie. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się aż czegoś takiego. Tam chcesz iść? Czy ty musisz wejść w każdą dziurę? I co tam? To krzycz. Ej, widzisz? Mówiłem, nie wchodź. Mówiłem? <laughs> Moja różowa landrynka dzisiaj włazi wszędzie, gdzie się da. Podobno w czasach starożytnych miasto Mira miało status wielkiej metropolii. W osiemdziesiątym ósmym roku przed naszą erą był tutaj na wygnaniu jeden z Ptolemeu-, Ptolemeuszy, czyli byłych faraonów z linii greckiej. I był tutaj na wygnaniu, organizując jakiś swój przyszły, e, przyszłe odzyskanie tronu właśnie w Aleksandrii. W roku osiemnastym przed naszą erą przybywał tutaj Germanik z Agrypiną. Podobno postawili tutaj swoje pomniki, a w sześćdziesiątym roku naszej ery sam święty Paweł przybył też tutaj do tego miasta. Niestety w latach pięćsetnych naszej ery miasto dotknęły wielkie klęski. Można się spodziewać, że mogły to być między innymi trzęsienia ziemi, więc spadło jakoś już na, na wartości to miasto wtedy. A w dziewiątym wieku, po przybyciu tutaj już niestety Arabów, miasto totalnie podupadło. No i w pewnym momencie po prostu wszyscy je opuścili i miasto przestało tak naprawdę istnieć. Znaczy istniały budynki, bo te budynki są do dzisiaj. Ale no już niestety zaczęło podupadać i mamy efekt właśnie tego, co dzisiaj jest. Kochanie, jak myślisz, co to jest przed nami?
Grobowce.
Skąd ty to wiesz?
No tak wyglądają.
A,
Wszystko wiem.
Słuchajcie, myślałem, że zaskoczę Izę, ale niestety nie.
Wszystko wiem.
Jestem załamany. Chciałem być jak zwykle mądrzejszy, ale się nie udało. Tak, słuchajcie, to są grobowce licyjskie. I no oprócz tego, że co ciekawe jest, że...
Dziękuję.
Proszę.
Lubię fotografować twoją głowę.
Super, kochanie.
Za każde zdjęcie mam z twoją głową.
Super, kotek, dziękuję ci bardzo.
Proszę.
<clears throat> I co ciekawego, oprócz właśnie tego, że są w ogóle tak wbite w skałę, tak, to już robi niesamowite wrażenie, to, że właśnie fasady tych grobowców przy, przypominały tak naprawdę fasady domów. No i zobaczcie, no chodź, no machnij jeszcze raz. No. <clears throat> Super, naprawdę. Aż też im się chciało, kurczę, tam wchodzić, nie? Żeby wykuć tam jakiś grobowiec.
Mhm.
No. Przed nami obnaża się wejście do jednego właśnie z takich grobowców. Iza, idziemy szukać mumii. Dobra? Dobra. Iza pierwsza, bo ona się mniej boi. Ona się boi wysokości. Mumii się nie boi, prawda?
Mhm.
I co tam?
Nie wejdę.
Dlaczego?
No powiedzieć po co?
A to nie ma po co, <laughs> słuchajcie. E, powiem wam tak, to jest tak jakby e, wnęka dwa na dwa, prawda?
No.
O. Grobu nie ma żadnego. Truposza też nie ma. Pójdziemy może jeszcze w tamtym kierunku, ale myślę, że to będzie dokładnie to samo. Przewodnik z grupą. Fantastycznie. Każdy chciał mieć grób w swojej dziurce. I co? I pewnie będzie taka sama dziura, co?
No dokładnie, no.
No. Dwa na dwa? Czy większa?
Ciekawe, po co te otwory tamte. Znaczy, bo tam chyba ten.
No właśnie tam leżały te, powiedzmy, ciała, mumie.
No właśnie tam. A to? Też?
A tu nie wiem, może tu był jakiś, nie wiem, pojemnik na skarby. Na przykład.
Ja pierdziu.
No. Pierdziu, pierdziu.
Ale naprawdę to kurczę, weź tak, tak się cofnąć na chwilę.
Ale weź to w ogóle kuj.
Tak dziesięć minut w tamte czasy.
Tak? I, i, i co? I tego trupa zobaczy, czy co?
Nie no, w tamte czasy i tak zawrócić to z powrotem.
No. No.
Teraz mi się trampki rozpuszczą.
No. Słuchajcie, jest dzisiaj fajnie, cieplutko.
Generalnie jest to wszystko y, na jedno kopyto, wszystko jest to samo, także ładnie to wygląda zbiorczo.
Tak, tak. Tak, dokładnie, no. Robi to po prostu takie wrażenie, jak się stoi.
Zbiorczo to ładnie wygląda po prostu.
Tak.
I...
Jest niesame, niesamowite wrażenie.
Ale tu niektórzy mieli indywidualne kwatery, a niektórzy takie zbiorowe, bym rzekł.
Pewnie tak. To indywidualny miał ktoś bogatszy, a, a zbiorowy ten mniej bogatszy.
Kto lepszy?
No słuchajcie, wydedukowaliśmy po prostu, no. Powiem ci, że ty jak kozica chodzisz po tych skałach. No. Prawie jak ta koza, co tam po tej ścianie chodziła.
No widzisz?
No.
Ja też sobie tak myślę, a tak se skiknę na jedną ze skałek, postoję sobie trochę.
Tak, a co tam? A co tam? No, to miejsce opuszczamy. Ech, nie wiem, w tym momencie co my jesteśmy, ludzi jest bardzo mało, no ale można się spodziewać tutaj.
Wydaje mi się, że tutaj nie organizują z hoteli tych takich kurortów.
No jak nie chodzi? Przecież autobus stał przecież przy wejściu.
Myślisz, że oni z Alanii przyjechali?
A zalani?
No właśnie.
Nie, oczywiście, że nie zalani. To jest z jakiejś na przykład Kemer, ale widziałem nawet y, z Bodrum tutaj wycieczkę na internecie, także przyjeżdżają na pewno tutaj.
A skąd? Z Kemer. A, no.
Tak samo jak jadą do Pamukkale, tak samo mogą tutaj przyjechać. No jest to kawał drogi, ale zawsze jest.
Mhm.
My zobaczymy jeszcze chyba ten kościół obok. No i tu będzie wszystko. W sklepie tutaj obok jest bardzo dużo ceramiki. Ale wiesz co, Iza? Ja się zastanawiam, kto to kupuje. To nie to, że chodzi, że to jest brzydkie czy coś tam, tylko po prostu jest, jest ale jest problem z, z bagażem, no.
Sama bym kupiła, ale ja nie, ja nie mam jak tego... No.
Nie zmieścisz po prostu.
No zobacz, jakie są fajne talerzyki na różne takie orzeszki, sosiki.
Tak, tak. I, tak, i by się kupił jakiś taki pasujący do nas.
Ten ładny.
O, taki by nam pasował.
No, albo taki.
No ale jak to weźmiemy?
No nie weźmiemy tego.
No, szkoda.
Ja... No szkoda właśnie.
Szkoda.
A to jest w ogóle ciężkie? Kurde, to jest lekkie jak...
Tak? No lekkie, jakaś lekka glinka, wiesz.
O, pamiętasz, w takim kuflu piłeś piwo.
Tak, nie, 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 tam był metalowy, kochanie. Jeszcze to ostatnio widziałem na jakimś, bo przeglądałem sobie Instagrama. No. A weź to.
O, nadbagaż.
Panie, panie, już nad bagaż. I?
Gdyby kroksy ktoś chciał, to, to, to znajdzie.
Kroksy.
To...
Jakby komuś się kroksy rozwaliły tutaj na wejściu, to na wyjściu może sobie zaraz nowe kupić.
Tutaj jeszcze w Demre jest kościół Świętego Mikołaja. On jest jakieś dwa kilometry od tutaj tego miasta Mira. I teraz spróbujemy jeszcze do tego kościoła podjechać. Gorąco ci?
Ale dzisiaj jest skwar.
Jakoś dzisiaj takie wrażenie jest, nie?
No.
Ty, w samochodzie pokazuje mi trzydzieści dziewięć, ale to nie, to na pewno rozgrzany samochód. Ale jest dzisiaj naprawdę jakoś tak cieplej.
No jest gorąco bardzo, tak.
Prawda? No, mamy ci wrażenie, ale mamy...
Możesz otworzyć okno, bo się udusimy za chwilę.
Tak, ale mamy, mamy też hotel z basenem, może się nawet uda. Na pewno jutro poopalać przed powrotem, bo jutro wracamy z powrotem do naszego all-inclusowego hotelu. Nie jesteśmy pewni, czy dobrze trafiliśmy, ale tu są, tak, ale tu są autobusy, więc chyba tutaj. A może to jest tylko jego jakieś muzeum? Uh, this is the church or the museum?
Вы на русском разговариваете?
Немножко.
Немножко, церковь чуть дальше.
Dalsze?
Church.
Okej. Czyli jednak, czyli jednak nie tu. Tu jest jakby jego, nie wiem, muzeum, coś tam, sklep. A my musimy się udać w tym kierunku. Widzę, że ale autobusy tutaj stają, więc tu jest chyba dobry parking. I musimy iść o, gdzieś tu obok. Kurde, tu zobacz, tu wszystko pod świętego Mikołaja przygotowane. Aha. O. Ale słuchajcie, żeby nie było, że chodzi o tego świętego, tak, znaczy e, święty Mikołaj u nas się kojarzy z osobą, która przynosi prezenty. Ale tak naprawdę to jest, to była osoba, która żyła w trzecim i czwartym wieku i ona była e, biskupem. I teraz ciekawostka. Jakiego miasta? No i okazuje się, że właśnie Miry, czyli tutaj, gdzie jesteśmy, czyli Demre, czyli była Mira, to jest właśnie miejscowość, w której żył święty Mikołaj. Prawda, Iza?
Mhm, tak, tak.
A, I to jest ten... I to jest właśnie to miejsce. Czekaj, to jest exit. Tam jest wejście. Tutaj też, ale du-, patrz, zauważyłaś, że oni bardzo dużo remontują jakoś, mam takie wrażenie, nie? Że jest, że jest dużo miejsc takich, yy, gdzie się coś dzieje, są jakieś remonty, właśnie tak jak tutaj. Zobacz, jest tutaj plac, może, może skończył się sezon po prostu i remontują. O, to jest wejście do muzeum. Słuchajcie, bilety. Eee, sześćdziesiąt lira, jak wcześniej. Widzisz, to nie jest kurde sześćdziesiąt, to jest tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć. tysiąc dwieście.
siedemnaście euro.
A, czyli jednak, słuchajcie. Tu siedemnaście, tam siedemnaście i już się biznes kręci.
No to można zejść.
Tak. I słuchajcie, bo nie zdążyłem powiedzieć, że Mikołaj, święty Mikołaj był też nazywany Mikołajem właśnie z Miry. I teraz ten kościół, do którego idziemy, on został zbudowany około tysiąc pięćset dwudziestego roku, czyli już po, dawno po śmierci Mikołaja z Miry, czy świętego Mikołaja. On powstał właśnie na tym, na tej świątyni, czy na tej budowli wcześniejszej. Chyba pewnie, żeby go też jakoś tam, nie wiem, wygloryfikować, czy jakoś tam. A, wejdziemy sobie tutaj. No troszkę tynk odpadł. Nie?
Mhm.
My osobiście nie jesteśmy jakimiś tam wielkimi fanami kościołów, ale to jest starożytny kościół, więc to już się zupełnie inaczej ogląda. Podobno tutaj pobliska rzeka zaczęła zmieniać bieg i kościół został w pewnym momencie podobno nawet zasypany, czy tam mułem, czy zalany.
Until the Vikings have overheard about his reputation and they stole him from there to Holland. From Holland to Norway, from Norway to Russia.
Więc, więc od, na dzień dzisiejszy to on został właściwie yy, odkopany chyba w dziewiętnastym wieku.
All kept traveling.
I to jest właśnie ta atrakcja kolejna w Demre. Kochanie, no robi, robi, szczególnie jak jest jeszcze, powiem ci, sufit.
Takie robi wrażenie, takie kościoły.
Tak, no bo jak teraz masz tylko ściany boczne, no to co to? Aha, zapomniałem ci, kochanie, powiedzieć, że w związku z tym, że jesteś u świętego Mikołaja, to na wejściu każdy za te siedemnaście euro dostaje paczkę.
Tak?
<laughs> Tak, jak se kupisz. <laughs> Żarcik, chodź tutaj.
A.
Musiałem pożartować trochę. No. Słuchajcie, pamiętajcie, że to są odcinki z Turcji. Musicie lajk, znaczy musicie, lajkujcie, wypisujcie komentarze. Zawsze będą do wylosowania jakieś e, karty paliwowe. Może akurat komuś się przydadzą. No i jeszcze oczywiście subskrybujcie.
No taka dość spora ta konstrukcja. I zobaczcie, jak mówiłem, że jest zasypane i zobaczcie, o ile wyżej jest grunt od tego miejsca, gdzie my się znajdujemy. Te podświetlenia robią mega robotę. Chyba są kartki z życzeniami.
Mhm.
Pani też pani pisze kartkę. Będzie wrzucać życzenia. Też wrzucisz kartkę?
No.
Nie mam kartki. Kto wiedział? Patrzcie.
Hmm?
Tu pani pisze kartkę.
Może jakieś
No na pewno, no chcą, żeby się spełniły życzenia. W końcu to święty Mikołaj, kochani. No. Słuchajcie, ja już czaję. Iza.
And
To są listy do świętego Mikołaja. No nie czaisz?
uh,
No, frajerzy do Laponii wpis wysyłają.
Weź, chociaż raz.
A to, a to przecież trzeba do Demre wysłać. No i wszystko jasne. Ja pierdzielę, słuchajcie, to jest to. Yy, Iza, podróże uczą.
A!
No.
Ja Gdzie za ile będzie kontakt?
Wow, tak. Tak, tak. Dobra, fajne. Fajnie się ostało się dość sporo. Dobrze, że przykryli takim daszkiem. A na wyjściu Stoi sam święty Mikołaj, błogosławi i żegna odwiedzających. Mówi: idźcie
Albo nie idźcie tą drogą.
i tak, ale ja zakładam, że idźcie i bawcie się tego wieczora dobrze. Ja będę czuwał za wami. Ach, słuchajcie, wyszliśmy na basen, bo już tacy byliśmy troszeczkę przegrzani, nie?
Chcieliśmy tak się, no.
A, i stwierdziliśmy, że po prostu e, fajnie będzie sobie pójść na basen. Niestety się pogoda tutaj zepsuła.
Ale jest bardzo gorąco, ale słońce zaszło.
Tak, jest, jest gorąco, tak, tylko że słońce zaszło. Powiem wam, że jeżeli chodzi o ruiny, to tego jest po prostu wszędzie mnóstwo.
Fajnie.
I teraz po lewej stronie amfiteatr. Niejednokrotnie mniej niż za jedną potrawę płacimy w restauracji, prawda? Chciałem ci powiedzieć, że mega fajna miejscowość.
Ale wiadomo.
To ja zobaczę sobie ten
Sevdikçe ihtiyar mısın? Peki öyle olur. Sevdikçe.